Niemiecki mapping. Powrócimy sobie tak po prawie że dwóch latach do takiej serii, serii w cudzysłowie, nie wiem, czy to będzie seria, jednorazowy odcinek. Obejrzymy, jak wygląda zagraniczny mapping. Tak po dwóch latach. Tym razem na cel obejrzymy sobie ten niemiecki.
Notanruf in der Zentrale, in den Straßen Vollblockade, Hilfe kommt per Luftverkehr, da muss der Technokopter her.
W poprzednich materiałach już oglądałem rosyjski, bałkański, ukraiński i jeszcze tam jakiś. Dzisiaj zobaczymy sobie niemiecki mapping, bo w sumie niemiecki mapping może być bardzo ciekawy. I tutaj posłużymy się oczywiście znowu stronką z rankingiem mapperów, czyli tak samo jak poprzednio. I tutaj mamy pierwszą listę, sto szesnaście jest tutaj osób i ta lista tyczy tylko twórców aktywnych. Wynika z niej tak w ogóle, że jestem czwarty. <laughs> To jest też ciekawe, że tak się stało. Ale w ogóle to jest duża przepaść. Zobaczcie, zobaczcie, jaka to jest przepaść, nie? Sześć osób ma powyżej dziesięć tysięcy subskrybentów, a tutaj pozycja już czternaste, piętnaste mają już tylko trzy tysiące. Gdzie najpierwsze, najbliższego Niemca mamy dopiero, tu jest taki pół Niemiec, pół ten. Chyba na pier-, no weźmiemy tego, bo tu jest, ma tylko niemiecką flagę. Nawet, nawet tysiąca nie ma subskrybentów. I aktywny od trzech, nie, nieaktywny, przepraszam, od trzech miesięcy, a nie wiem, kiedy była ta strona aktualizowana. No chyba była aktualizowana niedawno, no ale nie wiem, czy to wszystko aktualizują. Nie, nieważne, nie wiem. Mixed Mapping. No faktycznie niecałe tysiąc subskrybentów, dziewięćdziesiąt trzy filmy, coś to jest, ale jak to wygląda ten niemiecki? O, widzę, że... Yy, ciekawe, czy to przypadek, to musimy zobaczyć. Ja to zacenzuruję tutaj, bo, bo wolę, wolę to, wolę nie ryzykować, ale możecie się domyślić, co tu jest za flaga. Niemcy, no oglądamy Niemców, co, co to może być za flaga?
Niemcy, proszę pana, no Niemcy.
Godzinny w ogóle, to, to jest jakiś miks? <laughs> Faktycznie niemiecki mapping. Ten niemiecki język na tabelce. O, flaga trzeba, nie będę musiał cenzurować dużo, kurde, mi się nie chce tego potem robić. Ale o czym? No taki mapping widzę taki bardzo w stylu, e, poważnym stylu. Ale ej, no dużo to ma. siedem tysięcy wyświetleń prawie w rok. No to kurde, w sumie ładny wynik, jeszcze ja, ja, ja na taką ciemną mapkę. Ciekawe, jaką niemieccy maperzy mają, w jaką oni stronę idą, czy bardziej w kolorowe mapki, czy właśnie bardziej takie poważne. Komentarze są bardziej po angielsku niż po niemiecku, z tego co widzę. Nie wiem, czy mi to przetłumaczyło, czy o co chodzi. I co, ale on jest nieaktywny? Nie, on, tak, on miał takie przerwy. Tu też miał taką przerwę paromiesięczną. No to on pewnie, on pewnie jeszcze wróci. No to naj, ten najnowszy, zobaczmy. No, też takie. To taka flaga taka, czy flaga, mapa taka, taka. Jaka jakość w ogóle, u. Niemiecka jakość. <laughs> cztery K nawet, mapping w cztery K. Ale tu już piszę po angielsku. Czyli niemiecki mapping, a robi na angielską scenę. Ale dziwne, tak, ta mapka wygląda tak... No inna, jest inna. U nas taką się raczej, tak, taki styl się nie kojarzy takiego stylu. Następny niemiecki mapper jest na sześćdziesiątej pozycji. To są, to, to jest ranking aktywnych. Potem zobaczymy to sobie na nieaktywnych, bo wiem, że byli tacy więksi niemieccy maperzy. Ale kurczę, to jest bardzo ciekawe. Zobaczmy sobie teraz, bo najaktywniejszy obecnie niemiecki mapper ma tysiąc subskrypcji, powiedzmy, niecałe. Zobaczmy sobie na teraz nieaktywnych. Właśnie tak porównajmy. Tu jest, ale to, na to nie będę patrzył. Bo wiem, że był taki Black.
Black Mapping, czy Black on się nazywał? Tu jest, o tu jest jeszcze Atelius, to tego nie kojarzę. O, tu są, tu są Niemcy. jedenaście tysięcy, dziesięć tysięcy i dziesięć tysięcy. No i to są już spore kanały. Ale patrzcie, jaka różnica. Obecnie najaktywniejszy niemiecki maper według tej strony ma tysiąc subskrypcji. Trzech miało kiedyś dziesięć tysięcy i obecnie już nikt z tego nie ma, więc powiedziałbym, że scena niemiecka wygląda na to, że upadła znacznie. Zobaczmy sobie może tego Ateliusa. Aha, tu taki widzę typowy mapping. Taki bez szału, nawet chyba nie ma co na to wchodzić. A następny, czyli Black. Black, tu widzę, że już ma chyba coś konkretniejszego, jakieś widzę lepsze miniaturki. Zobaczmy jakiś mapping. pięć lat temu, to jest dużo temu, ale piksele, nie wiem, czy tak miało być celowo, czy takie zamierzone jest. Black się bawił w przybliżenia, w ruchomą, w ruchomą mapę. Tu, o, tutaj fajnie widać. I myślę, że to nie było zamierzone, żeby to było tak rozpikselowane. No te piksele trochę bolą. Chyba że taki był zamysł, no nie wiem. Ale patrzcie, widzę znowu to samo, co widziałem u tego jednego aktywnego mapera. Nie ma granic yy, lądowych zaznaczonych. Ciekawe, czy tak w Niemczech robią taki właśnie mapping w takim, w takim stylu? Ale to taki szczegół. Tylko najbardziej widać to, że właśnie duzi maperzy niemieccy nie istnieją. Pomijając fakt, że tu mamy właśnie Wielkie Niemcy. Czyli kult Wielkich Niemiec istnieje w Niemczech tak samo jak kult Wielkiej Polski w Polsce. To jest dobra informacja. Nie wiem, czy dobra informacja, ale to jest ciekawa informacja. Co tam się dzieje w tle? Aha, a to ciekawy motyw. No i z tych takich dużych maperów niemieckich, starych, mamy jeszcze Patzerana mapera. A on nie jest taki jeszcze, on jeszcze niedawno był aktywny, widzę. Ale takie oglądalność, oglądalność widzę, że nie powalał oglądalnością. Popularne. O, a to <laughs> ja kiedyś oglądałem. Ciekawe. A tu widzę tak zwyczajnie, tu, tu bez szału. No, to taki zwykły mapping. Tam jest na to sześć lat temu, na chwilkę zobaczymy. No, to taki mapping niepowalający, taki zwykły. A z tych nowych filmów, zobaczmy to. A też taki, taki trochę Lodzer. Nie wiem, czy dobrze skojarzyłem, ale taki trochę mi to Lodzera przypomina. Czy to nie jest jakiś scenariusz... Aha, World War trzy, osiemdziesiąty drugi. Czyli Wielkie Niemcy w sumie ponownie. Bo tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok i Niemcy widzę tutaj w Polskę, co ta Polska ma takiego tutaj... <laughs> Ciekawe. Widzę, że Niemcy lubią wielku, wielkich Niemców. Komentarze? No widzę, że chyba raczej pozytywne. Ale mało tych komentarzy, coś. Jest tu jeszcze jakiś maper taki... O, tu są Niemieccy. Patrzcie, ile było niemieckich dużych maperów kiedyś. Mamy trzech z dziesięcioma tysiącami subskrypcji i to jest kolejnych dwóch z ośmioma tysiącami. Tu jest z sześcioma tysiącami. Tu już, o, tu jest trzy tysiące. Tych niemieckich maperów kiedyś było dość trochę. I wszyscy mieli, no chyba nie wszyscy, ale było paru takich niemieckich maperów, którzy mieli faktycznie tych widzów wokół siebie zgromadzonych więcej. Tak wynika ze subskrypcji. A obecnie jest tylko jeden, który ma... Nie, nie ma żadnego, który ma tysiąc subskrypcji. Myślę, że wygląda mi na to, że niemieckie community to jest idealny przykład, jak ta społeczność może upaść. Kiedyś było, widzę, że dużo takich twórców większych, a teraz mało kto został.
Idealny przykład takiego właśnie upadku. A co to jest? The Rat Mapping. cztery miesiące temu, też niedawno dość. A takie widzę, są strasznie różne mają te mappingi w Niemczech. No takie widzę bardzo, bardzo, ale w ogóle się nie, w ogóle nie przypominają stylu polskiego za bardzo. W Polsce nie spotkasz takich mappingów tego typu też, jak, jak tutaj. Zobaczmy jeszcze tego. O, tutaj jakoś tak miniaturki mi się troszkę... Ale tu mi znowu przypomina jakiegoś, nie wiem, V-Cubika mappinga? To on mnie taki trochę, pod... tak mi się skojarzyło troszkę. Jego nikt nie będzie kojarzył praktycznie. V-Cubic mapping to był taki... On robił chyba z sześć lat temu mapę już. No, aż. Nie już, tylko aż. Co my... O kurczę, co tu się porobiło? Ale to na swój sposób wygląda ładnie. Ma swój klimat. Jest proste, ale mi się podoba nawet. Takie coś bym oglądał. Chyba świat była, zagłada chyba była w świecie, bo tak coś... Tak mi to wygląda. Ej, dobra, tu masz, aż łapkę mu dam, bo to, to wygląda... I to było z sześciu lat. Ale to wygląda ciekawie. To, to bym tego, tego, to mógłbym oglądać. Ładnie to wygląda. Czyli też jakieś takie widzę bardziej fikcyjne scenariusze też w Niemczech występują. I to jest taka już mocna fikcja, taka widzę, typu N H S. <laughs> Prawie, że. No dobra, ale wróćmy sobie do tych maperów aktywnych niemieckich. Mixeda, a tego chyba nie spoglądałem. A przecież też jak widzę cztery miesiące temu. Czemu wszystko jest cztery miesiące każdy ma? O, jakieś intro. No, fajne. <laughs> Nawet mi się podoba. Ale co mamy z filmem? O kurde, jakie pikselki na mapie znowu. Widzę, nie no, istnieje, ewidentnie istnieje w, istnieje w Niemczech inspiracja wzajemna. Czyli community nie jest takie bardzo rozwalone, tak bym powiedział. W sensie nie było, nie wiem, albo nie jest. Mają powiązania ze sobą te kanały, o, w takim sensie, więc oni tam między sobą też jakieś kontakty i wszystko na pewno mają. Tak przynajmniej tak, tak, tak wnioskuję, patrząc na ich mapy. <laughs> Nie wiem, czy dobrze wnioskuję, ale tak mi to wygląda, bo dużo widzę podobieństw między niektórymi filmami u nich, których nie widzę natomiast w innych krajach. Ma ten niemiecki styl pewne swoje wspólne cechy. German Empire. Czy to przypadek? Tu jakaś wojna. Niemcy na razie wygrywają. No, nie, nie dowiemy się więcej, bo tu jest koniec odcinka. Ale znowu o Niemczech widzę, że jest tutaj głośno. Jest tu jeszcze jakiś niemiecki maper tych aktywnych. To mamy już setne pozycje. Tu jest jakiś taki nie do końca Niemiec. Nie ma. Ha, według tego maperzy trzymają ponad sto subskrypcji, sto subskrypcji. Jest w tym tylko dwóch aktywnych niemieckich maperów. Gdzie kiedyś niemieccy maperzy mieli po kilka, a nawet kilkanaście tysięcy subskrypcji. To jest mega ciekawe zjawisko tutaj tak naprawdę za-, zaobserwowałem teraz w tym. Tak mi to strasznie mi to przypomina taką właśnie, takie przedstawienie procesu upadku. Że jak było kiedyś, ile tam było tych takich dużych twórców, a jak jest obecnie. Tylko tu podejrzewam, że tu też nie, nie wszyscy będą dodani niemieccy, może tu na pewno jakiś nie być, jakiś brakować. Ale gdyby był ktoś większy, to na pewno by tutaj był dodany.
<laughs> No to chyba tyle. No co się dowiedzieliśmy o tym niemieckim mappingu? No to co powiedziałem w tym momencie. Ciekawie to wygląda bardzo. Półtora tysiąca. No kurczę, było tych niemieckich mapperów kiedyś sporo. To mnie teraz zaciekawiło strasznie. Ale dobra, to wychodziło na to, że mamy tyle w tym materiale w takim razie. Trochę sobie zobaczyliśmy, bo nie ma co tutaj naprawdę się rozlewać nad tym za bardzo i patrzeć nie wiadomo ile. Więcej tu chyba nie napatrzymy takich konkretów. A jakieś takie ciekawostki drobne myślę, że się zauważyło. Więc yy, dzięki za ten materiał, albo raczej za to oglądanie tego materiału. Jeżeli tu dotrwałeś do końca, napisz, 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 napisz Niemiec, hashtag Niemiec, a przypnę serduszko. <laughs> Zobaczymy, ile osób dotrwa do końca. No bo mm, dawno nie było takiego filmu, tego typu, a ciekawy jestem, czy kogoś się zainteresuje, żeby sobie tak obejrzał całości. I w ogóle ile z was to obejrzy. Dobra, dzięki. Do następnych materiałów, trzymajcie się. Pa, pa.